Samuel zaś wziął kamień i położył go między Mispą a Jeszaną i nazwał go Eben-Ezer, mówiąc, aż dotąd pomagał nam Pan. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To jest pierwsza Samuela, siódmy rozdział, dwunasty werset. Taki bardzo chyba znany fragment w wielu różnych kościołach, a nawet na przykład w Tanzanii tak jest, że wielu chrześcijan po prostu mówi, Bóg jest moim Eben-Ezer. Właśnie odwołując się do tego fragmentu. O czym jest ten fragment? Co on mówi? Mówi o tym, że był taki moment bardzo trudny w historii Izraela. Wcześniej czytaliśmy o tym, że dwadzieścia lat minęło, gdy, gdy coś się zaczęło dziać duchowego w Izraelu. Izraelu, który został zrabowany, zniszczony, przybytek został rozwalony i tak naprawdę ciemiężyli go wrogowie, Filistyńczycy. Bardzo mroczny, bardzo mroczny fragment, fragment, który gdzieś też w psalmach się pojawia właśnie jako taki moment upadku. Można powiedzieć takiego, takiego miejsca w historii Izraela, kiedy w zasadzie nie ma nic, nie ma przybytku. Gdzieś tam ta skrzynia stoi kątem i, i nic się nie dzieje. Filistyńczycy zwyciężają. W zasadzie jedynym jakimś, można powiedzieć, takim światełkiem w tunelu to jest to, że jest Samuel. Samuel, który jeszcze jest młody. Trzeci rozdział, dziewiętnasty werset mówi: rósł Samuel, a Pan był z nim i żadnego z jego słów nie pozostawił niespełnionym, ale był to strasznie, można powiedzieć, taki malutki punkcik. To nie było, to nie było światło, to nie był jakiś, jakiś rój punktów. To był jeden czar, właśnie na, na czarnym tle jeden punkcik jakiejś nadziei. I, i tak można powiedzieć, w pewnym momencie, kiedy czytamy na początku tego siódmego rozdziału, coś Bóg zaczyna robić w sercach Izraelitów i oni tak się zbierają, wylewają później, jest powiedziane, wodę przed Panem, pokutują, nawracają się, dzieje się coś dobrego i, i pomimo tego, że dzieje się coś dobrego, pomimo tego, że można by powiedzieć, że właśnie no teraz Boże powinieneś nam pomóc, powinieneś nas jakoś potwierdzić, wzmocnić w tym, to właśnie wtedy, to właśnie wtedy Filistyńczycy usłyszeli, to jest siódmy werset, że synowie izraelscy zgromadzili się w Mispie, ruszyli książęta Filistyńscy na Izraela. Synowie izraelscy usłyszawszy to, zlękli się Filistyńczyków i tak naprawdę i tak naprawdę Tak chyba czasem i bywa, że, że wydaje nam się, że robimy to, co powinniśmy robić, że wydaje nam się, że Bóg powinien błogosławić, no bo jesteśmy po tej właściwej stronie, bo, bo zaczyna się dziać coś dobrego. Chcielibyśmy widzieć dalszy ciąg tego dobrego. A właśnie w takiej sytuacji niestety pojawiają się Filistyńczycy bardzo często, którzy mówią, a figa z makiem, a właśnie, że nie, bo nam się to nie podoba, bo to nie jest tym, co, co, co wam pozwolimy zrobić. Nie pozwolimy wam tego zrobić. Natomiast pocieszające jest to, że pomimo tego, że, że właśnie tak Filistyńczycy zadziałali, yy, pomimo myślę tego, że, że tak naprawdę gdzieś ten duch opadł w tym Izraelu, który no, po, po raz pierwszy od, od, od wielu, wielu lat zaczyna poważnie szukać Boga. To wylewanie wody, myślę, oznacza taki gest pewnego, pewnej rozpaczy, takiego, takiego pewnego, można powiedzieć, bezradności, wyznania bezradności. Myślę, że dla ludzi wyznanie bezradności jest czymś bardzo przykrym, bardzo trudnym, ale właśnie to robią Izraelici i oni jakby zdobyli się na tą odwagę, by wyznać swoją bezradność i właśnie wtedy zamiast Bożej pomocy najeżdżają na nich Filistyńczycy. Myślę sobie, że to jest bardzo trudne. I trochę tak nawet patrząc na dzisiejszą sytuację, no jest jakaś analogia, myślę, do tego. Natomiast to nie jest koniec tej historii, bo w tym dziesiątym wersecie jest powiedziane, że Pan zagrzmiał donośnie nad Filistyńczykami, wzbudził wśród nich popłoch i zostali pobici przez Izraela. Nie wiem dokładnie, co się wydarzyło. Jest to, myślę, jakaś taka trochę metafora. Co to oznacza, że Pan zagrzmiał nad Filistyńczykami? Nie wiem. Ale Pan zrobił coś szczególnego, coś, co sprawiło, że ci mocni, ci silni, ci, którzy gdzieś tam czuli się pewni, że właśnie jak zazwyczaj dadzą do wiwatu Izraelowi, no, że historia się po prostu zmieniła. I właśnie wtedy Samuel wziął ten kamień, kamień jako pewien symbol, przypomnienie, znak tego, co się wydarzyło. Położył go między Mispą i Jeszaną, nazwał go Eben-Ezer, mówiąc, aż dotąd pomagał nam Pan. Myślę sobie, że to jest taki bardzo dobry, bardzo dobry yy, znak dla nas, yy, że są takie chwile w życiu, kiedy musimy powiedzieć, yy, było ciężko, potem było jeszcze ciężej, a potem Bóg nam pomógł. I chociaż nie wiemy, jak będzie dalej, bo to nie jest historia, historia się nie kończy, proces dalej trwa, ale jesteśmy Ci, Boże, wdzięczni za to, że <clears throat> aż dotąd nas doprowadziłeś, że aż dotąd żeśmy doszli. I wyznajemy, że jesteśmy właśnie w tym miejscu dzięki Tobie, dzięki Twojej pomocy. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj również wyznali coś podobnego. Boże, Jesteśmy dzisiaj tutaj na tym miejscu, jesteśmy wspólnie, szukamy Ciebie, szukamy Twojego oblicza, prosimy o Twoją pomoc, prosimy o Twoją łaskę, patrzymy na Ciebie. Dzięki Tobie, Panie, dzięki temu, temu, że jesteś wierny, dzięki temu, że nas trzymasz, dzięki temu, że nas zachęcasz, dzięki temu, że dodajesz nam sił, dodajesz nam nadziei wbrew nadziei. Stoimy, patrzymy na Ciebie i czekamy na Ciebie. I niech tak się właśnie dzisiaj pośród nas dzieje. Panie, dziękujemy Ci, że aż dotąd nam pomagałeś. Patrzymy z ufnością w Twoją stronę. Bądź, Panie, uwielbiony. Niech Twoja wola się dzieje pośród nas. I niezależnie od okoliczności daj nam trwać przy Tobie i daj nam odczuwać Twoją obecność w naszym życiu. Z Bogiem i do zobaczenia.